Ale ludziska, my dzisiaj gramy jako snajper. Mam wyposażoną snajper 1, taką klasę i mamy tutaj Mosin Nagasaki, 250 obrażeń i kupmy sobie jakiś celownik, bo bez celownika nie da się grać. Więc jaki by tu wziąć? Ten ma takie, tutaj sobie możecie powiększyć zawsze, więc ja na to patrzę. Czym się to różni? Okej, z wyglądu. Ten jest ładniejszy, czy ten? Ja chyba, widzowie, wezmę ten, kupię. No i mam pięknie, pięknie. Taka fajna odznaka niemiecka mamy. Krzyż ma... Jak to się wymawia? Maltański. No, widzicie, krzyż maltański. Mam tu wszystko ulepszone. Mam dobrze ulepszoną tą. I my wejdźmy sobie tutaj. Wejdźmy, bo nie chcę kupować niczego. Wejdźmy sobie tutaj. Co my tu mamy? O, karnet bojowy. Karnecik bojowy, ciekawe co. O, fajna ramka. Mamy tutaj, co to jest? Ramka szepczący wiatr. No to mi się bardzo podoba. Tutaj możemy sobie zmienić ramkę. Właśnie na tą. Taką sobie, widzowie, byśmy chcieli, no. Nie wiem. Chyba ten szepczący wiatr będzie ok. Więc instalujemy. I sobie, widzowie, zagrajmy, oczywiście, jako ten snajper. Okej, mamy dorwak drużynowy, Reichstag, więc powinno być. Okej. No tu mamy jakieś bombki niemieckie, mamy wszystko z Niemcami. No, patrzcie, jak to fajnie strzela. Fajny celownik nawet. Tutaj nikogo nie ma. O kurde, o kurde. No kurde, nie. No nie mogę go strzelić, widzowie. Jest, jest, widzowie. Okej, widzowie, ja bym chyba sobie zmienił trochę, już nas ktoś zabił. Sterowanie i tutaj bym sobie czułość sterowania i pojazdu też bym chciał sobie dać. Okej, czy taka czułość jest dobra? Bardzo okej. Dobra, czułość, my sobie to kliknijmy i zacznijmy snajpić, okej. Ktoś jest. Okej. O kurde, się za szybko ruszałem, ale mamy asystę 20 wrogów. Właśnie miałem takie zadanie. I mamy je wykonane. Jest. Z headshotcik, ale zostaliśmy pokonani. Tutaj czułość myszki. No bardzo teraz ona dużo jest. Co? Myśmy sobie zmniejszyli trochę naprawdę. Czułość pojazdu. Taka czułość myszki, no tutaj taka wystarczy. No taka wystarczy, widzowie, więc my już sobie kliknijmy, zacznijmy snajpić. No tutaj coś. Odcinek cały jest na snajpienie, więc nie będziemy tu nagle z naszymi tymi shotgunami plus 24 wychodzić. Na nich. Okej, gdzie oni są? Okej, tam. My jesteśmy. O kurde. Szybko to. Wróg jest, wróg jest. No kurde, ała. No niestety tak się stało. Okej. O kurde, nie mogę go walnąć. Jacob. Czy jakoś tak. Nie wiem, ma jakiś taki nick. Jest, zabity.
Dawaj. Okej, jest nareszcie. O kurde, gdzie on tam? A, okej. Mamy. Jest zabity, to jest nasza taka jedyna broń. O kurde, co to jest? Rifle plus 21. No nie, co to jest? Widzowie, taka jest rola tego snajpera. O kurde, bo niestety, taka jak wam mówię, jest rola snajpera. Musimy teraz iść na górę, bo tam chłop nam zabiera killa. No właśnie. Headshot. O, gdzie? A, bo jestem po tamtej stronie. Okay. Sobie z kolegą patrzę tutaj. Sobie tutaj się... Mosin Nagasaki plus 11. Okej, okej. Nie wiem, czy to nie nasz jest. Na środku na kogoś czekam. O kurde, jest ziomuś. Headshotcik. Już bardzo się szybko przemieszczają. Kurde. Okej. Się przybliżamy, widzowie. O, tutaj ktoś był. Właśnie. O, tam jeden typ. O kurde. Skończyło mi się ammo, więc mi się to nie bardzo nie podoba. Żeby tutaj podejść sobie. Oj. Nice. No i znowu mamy ammo. Ammo, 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 ammo. To snajpa. Snajperka. No skąd? Aha, okej. Ten jeden na górze snajpi. Myśmy z kolegą tu podeszli. No co to jest? Co to jest? Rifle plus 21. Jest zabójstwo. Nie wiem, jak to zdobyłem. Jak zdobyłem to zabójstwo, ale mnie to nie obchodzi. No kurde, jak? Nie chcę zginąć, bo nie chcę być ostatnim celem. Nie. Dlaczego, widzowie? Ta rola snajper nawet jest dobra, ale męcząca. Tutaj jakiś na pierwszym miejscu. Sobie myślmy. Powiedzcie, jaką klasę następnym razem. A, byśmy może sobie jeszcze jakąś jedną sobie zagrali, bo macie, mamy medyka, mamy keamistę, mamy snajpera, mamy zwiadowcę i mamy szturmowca. Więc jakbyście chcieli jakąś, to napiszcie w komentarzach. A my to, o, zadanie podpisane, wszystko mamy. Tutaj mam te pieniądze. Sobie myślę nad czymś. Nie wiem, widzowie, może to by było na tyle. Odcinek krótki, więc mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.